Dzień dobry, tu Jinrago. Witam w pierwszym odcinku z M S A, którym jeszcze nie jest, ale będzie. Nasz tutaj ludek nazywa się Pablo Descaba i jest grany na nowym serwerze, który wystartował tydzień temu i nazywa się Opel Zafira. I będziemy tutaj grali tak, tak trochę bezcoinowo, bo mam bardzo mało coinów. Nie grałem jakiś okres czasu, od drugiego merge'a światowego tak naprawdę Paladynem. Seria z Paladyna będzie kontynuowana, nie martwcie się. Wolno czy szybko, nie wiem, zobaczymy. Tam za dużo już nie zostało i tam wolno jest grane, szczególnie że ostatnio też nie było grane, więc e, tam nie ma co się spieszyć. Ja mam ochotę się wkręcić z powrotem trochę w, w granie i mam ochotę coś porobić takiego e, mniej stresowego i tak, tak śmiesznego. Poza tym takie akcje na nowym serwerze, gdzie jest dużo ludzi, gdzie też jest dużo ludzi, których znam z innych serwerów i nie mam z kim grać e, na, na, na tym serwerze, gdzie jest mój R P G, w sumie nawet nie mam z kim pogadać, jak gram, więc stwierdziłem, że to taka będzie odskocznia od tego, że od takiej codzienności tam chodzenia na jakiegoś bossa, bo ekspienia katasów czy rosza przez dwie godziny w ciszy i oglądając tego streama. Tutaj na tym nowym serwerze chociaż sobie mogę z kimś pogadać albo kogoś nowego poznać. I tak sobie tutaj właśnie pogrywam. Wybrałem sobie tutaj Eka, żeby wyjść z Ruka, bo Cipsoft dodał nowe czary dla Eka i dla Paladyna na low level. I tutaj jest front sweep, taki mini front sweep, co bije przed sobą trzy mobki. I to jest w sumie ciekawa sprawa, bo pamiętam, jak właśnie grałem Paladynem i poszliśmy na tym Hunta z Marshallem i tak dalej, to była taka akcja, że oni się tam nie mogli wbić w tego Kajmana i żeby się share załączył. I trzeba było wychodzić na powierzchnię, bić jakiegoś żuka, żeby włączyć share'a i dopiero wchodzić na kajmany i bić kajmany. Gdzie teraz ten problem został chyba rozwiązany w ten sposób. Tak samo Paladyn mógł mieć trochę problem, żeby się wbić. No teraz po prostu rzucicie sobie ten czar, zadacie damage, włączy się share i, i po, po problemie. Nie? Czyli fajne, fajne rozwiązanie w sumie, żeby załączać tego share'a już na respie, a nie gdzieś na jakichś wężach czy stonkach pod respem. Więc to, to fajna sprawa w tym, w tym wypadku, co zostało dodane przez Cipsoft. No tutaj wbiliśmy ten ósmy level, ja to przeskipowałem, no bo to wszystko było na Paladynie, to, to nic ciekawego się nie dzieje. I wyszliśmy sobie właśnie tutaj do Venore. I miałem preja na lota sześć na dziesięć na salamandry. No i udałem się tutaj do tego respa pod Venorę. Poza tym też był właśnie w Venorę, tutaj widzicie takiego tego goblina głowę, to znaczy, że tam jest resp razy dwa i dwa razy szybciej się tam mobki respiły na tym terenie, więc to też było ważne, bo wszędzie było wszędzie pełno ludzi, więc tam było po prostu wszędzie pełno więcej ludzi, ale moby za to się szybciej respiły. No i sobie tam biłem te salamandry i tam jakieś inne rzeczy, ale nie chciałem wydawać żadnych potów na, przez pierwszy tydzień, dopóki kaski nie wyjdą, nie chciałem wydawać żadnego hajsu na poty ze store.
Chciałem po prostu tak grać, żeby zbierać sobie te poty, ten hajs na te poty i takie przepalać. Może wolno się tak gra i tak dalej, ale trzeba było podbić Magic Level. No to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji, bo z ósmym Magic Levelem to za wiele się nie stanie. Spalając jednego Wanda, ten Magic Level wyskoczył na trzydzieści pięć, więc to jest spora różnica w leczeniu, w zadawaniu healów. Tych manasów po prostu pójdzie mi mniej, jak będę farmił tego golda. No i sobie tak tu biłem, to wszystko zbierałem. Wszystko, co popadnie, odnosiłem do miasta. Chodzenie do miasta w tom i z powrotem sprawiało to, że e, po prostu regenerowała mi się mana. Ja sobie oglądałem streamki w tym czasie, gadam z kimś. Takie wolne tempo, fajnie, przyjemnie się gra. E, stwierdziłem w pewnym momencie, że idę do Kas po Pickaxa, przy okazji po drodze zdropię sobie samemu Dwarven Shielda, co się udało. E, trochę czasu to zajęło i kosztowało mnie parę manasów, ale udało mi się zdropić tego Dwarven Shielda i miałem tego Dwarven Shielda. Zanim udałem się do więzienia do Kas, wziąłem sobie klucz, tak na wszelki wypadek, jakby mnie ktoś zamknął. No i tu po drodze właśnie do Newportu, żeby wziąć misję na yy, Pickaxa. I później poszedłem właśnie do więzienia, poczekałem, aż ktoś będzie szedł, tak sprytnie, i poszedłem za nim, poczekałem, aż on wybije <laughs> i odebrałem sobie tutaj item, żeby wymienić go na Pickaxa. I nie planowałem oddawać tego Pickaxa. Stwierdziłem, że go po prostu sprzedaję od buta na markecie, bo potrzebuję hajs na potki, na, na czary i na wszystko. No i tak zrobiłem. Ym, sprzedałem go za sześć tysięcy i sobie poszedłem na Darasie przez Adventure Guild, żeby nie tracić hajs na podróże. No i na tej Darasie pobiłem trochę łaspy i poszedłem pod Minosy. Poszedłem pod Minosy, żeby właśnie też postać tam trochę, pobiłem Minosy, pozbierałem jakieś śmieci z ziemi i czekałem, aż będzie szła jakaś ekipa. No i jakaś ekipa w końcu przyszła, no i się z nimi zabrałem, żeby pójść po Stealth Ringa. No i tego Stealth Ringa też sprzedałem za sześć i pół tysiąca. No prawie stąd nie wyszedłem, jakiś chłop stąd nie wyszedł, e, a bo zapomniałem ustawić egzury <laughs> na, dla leczenie. I tutaj nagle oni wszyscy zaczęli wybiegać, zamiast tu powybijać i tutaj jakiś chłop padł, nawet go nie zdążyłem zlodować, bo nie miałem jak, bo tu już był taki mała panika gaming, nie? E, tak w ogóle, to ja nie umiem grać magicznymi postaciami, e, nie, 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 nigdy za bardzo nie grałem, zawsze tam wbijałem jakiś mały level tymi postaciami i jakoś mi się odechciewało grać. Nie wiem, jak długo tutaj pogramy, ale trochę tutaj pogramy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale Paladynem też będzie grane, więc nie martwcie się, Paladyn też będzie grany, seria z Paladyna też dalej będzie. Później się dowiedziałem na streamie u Maxiego, że ktoś powiedział, że mając Pickaxa w depo, można oddać Pickaxa. No to stwierdziłem, że okej, ja nie mam Pickaxa, bo go sprzedałem.
Więc, e, no ale pójdę, sprawdzę, może od-, uda się go też oddać. No i udało się oddać. Ważne, że miałem go zaliczonego, e, w questlogu, że go, e, wymieniłem tam w kas i automatycznie zaliczyło mi questa dalej. Więc w sumie fajna sprawa. Wszyscy mówią, no przecież tak można od dawna i, i od iluś lat i tak dalej. No to czemu nikt wcześniej <laughs> o tym nie mówił? I czemu jest taki szał na te pikaksy, jak można tak robić? Nie? No to czemu one tyle kosztują? Nie, nie, trochę nie rozumiem. No ale w każdym bądź razie. E, no tak sobie właśnie tu wbijałem to, e, dwudziesty level, no i tak to właśnie poleciało. Nie zużyłem żadnych potków w store i zrespił się Ferumbras. I w sumie dobrze, że się zrespi, bo będzie mniej napinaczy na serwerze na początku. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku. A jak ktoś nie widział jeszcze serii z Paladyna, to też zapraszam do pooglądania i tam może dowiecie się czegoś jeszcze. Bye bye!